Michałowice koło Krakowa, 10 lutego 2023 roku, godzina 3:56. Przekaz numer 1241. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, człowiecze, że przybliżę się do ciebie i że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym, wybranym przez Trójcę Świętą i moją świętą mamę miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, ale lepiej nie wystawiajcie jej na próbę, pełny łaskawości, ale także świętej, Bożej sprawiedliwości. Tak bardzo chcę waszego wiecznie trwającego szczęścia i radości, ale wy o zgrozo nie zamierzacie kroczyć za mną, kroczycie za ojcem kłamstwa, kroczycie za szatanem. Ufaj mi, bo jestem twoim Panem, jestem twoim Bogiem, tym, który wszystko wie, wszystko może. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z tobą, by ci pomóc. To szatan budzi lęk, obawę, niepewność, to on odwodzi od dobrego, to on zniewala, budzi grozę, a ja jestem tym, który daje miłość, radość, szczęście, tym, który uwalnia was od złego ducha. Jestem tym, który posyła wam Ducha Świętego na prośbę mojej świętej, kochanej mamy. Chcąc zyskać więcej Bożych darów i łask, zawsze proście Boga przez Maryję, moją świętą, kochaną mamę. Skuszeni działaniem złego ducha popełniacie wiele błędów, dość często upadacie, nie wyczuwając momentu przekraczania Bożego prawa dekalogu przez użycie przez szatana hipnozy i znieczulenia demonicznego. Niektórzy z was starają się służyć Bogu, wypełniać Bożą wolę, lecz mimo to są bezsilni i dość szybko upadają w taki czy inny sposób. Ja chcę, abyście nie rzucali się w swojej bezsilności, jak ryba wyjęta z wody, lecz prosili Trójcę Świętą przez Maryję o pomoc i obronę. Tylko wasza szczera, gorąca modlitwa i usilne starania, posty i umartwienia spowodują odbicie się od was wszelkich przekleństw i złorzeczeń. Zaufajcie we wszystkim Bogu, bo wszak Trójca Święta jest silniejsza, mocniejsza od całego piekła demonów. Oddawajcie codziennie wszystko do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji, na czele z waszymi grzechami i upadkami, potknięciami i wahaniami, i tym podobne zechciejcie się pilnować, celowo nie grzeszyć, nie upadać, lecz czynić wszystko, co zdołacie, aby trwać bez grzechu jak najdłużej.
Miewacie różne stany ducha i ciała, czasem bywacie bezsilni, bez energii. Czyńcie wszystko, aby się przełamać, aby zniwelować wszelkie zło na tyle, na ile zdołacie. Całą resztę zostawcie w Bożych rękach przez Maryję, moją świętą, kochaną mamę. Przebaczcie z serca tym wszystkim, którzy działają przeciw wam w taki czy inny sposób, nawet jak są waszymi bliskimi. Nie trzymajcie w sercu zadry, urazy, przebaczcie swoim winowajcom tak, jak ja przebaczyłem swoim. Mnie też złorzeczono, przeklinano, ale ich złość i knowania rozbiły się na niczym, bo nie dosięgnęły mnie. Podjąłem srogie cierpienia, niosłem mój bardzo ciężki krzyż, by zbawić każdego, wszystkim dałem szansę i okazję, aby mogli powrócić do Boga. Wiem, że jesteście słabi i ułomni, a bez Bożej pomocy i działania Bożej łaski, nikt nic nie umie, nic nie potrafi, a każda umiejętność i zrozumienie pochodzi od Boga. Zechciejcie prosić Maryję, moją świętą, kochaną mamę o niezbędną pomoc, światło, zrozumienie, o odpowiednie umiejętności, a gdy będzie to zasadne, będzie wam udzielone. Nie zawsze wiecie, co robić, jak działać. Najlepszym dla was i waszej duszy rozwiązaniem jest oddanie się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej. Co da wam takie oddanie? Oddając swoją wolną wolę i całych siebie z duszą i ciałem, tym samym oddajecie wszystko do Bożej dyspozycji. Wasza dusza i wasze ciało od tej chwili należy wyłącznie do Boga. Dobrym jest, jak każdy Boży niewolnik powtarza codziennie akt oddania. To pierwsze zawsze jest dla Boga, to późniejsze bardziej dla was samych, jako forma przypomnienia. Oddanie to nie sprawi, że przestaniecie cierpieć, ale że wasze cierpienie stanie się zasługującym na wieczność. Po akcie waszego oddania, to Trójca Święta przez Niepokalaną przejmuje nad wami całą kontrolę. Oddając się, nie musicie odtąd o nic prosić, bo to Maryja za was prosi, o to, co jest wam niezbędne. Moja święta, kochana mama nie przesłania sobą Boga, nie skupia Bożej uwagi tylko na sobie, zawsze stara się o was, zwłaszcza o wasze prawdziwe dobro. Od tej pory nie musicie o nic prosić, a każde wasze starania zostawić w Bożych dłoniach przez Maryję. Nie musicie wyrażać tego, czego od Boga pragniecie, ale możecie. Każdy Boży niewolnik jest dobrem Bogu na własność oddanym, Bogu poświęconym. Żaden Boży niewolnik nigdy nie będzie potępiony na wieki, nawet gdyby popełnił samobójstwo. Oddanie się w Bożą niewolę jest gwarancją zbawienia.
Nie oznacza to, że ominie go czyściec, bo na ile zgrzeszy, na tyle będzie musiał się oczyszczać. Kto dbał o swoją duszę, modlił się, pościł, umartwiał się choć w minimalnym stopniu, ten niczego nie musi się obawiać, a czyściec takiej osoby będzie dość krótki, ale może być intensywny. Im kto więcej serca włoży w oddanie się Bogu, z tym większym sercem podejdzie do Niego Trójca Święta. To Ona dba o was, o wasze sprawy, a zwłaszcza o waszą duszę o wiele bardziej niż wy sami dbacie o siebie. Trójca Święta nie musi czekać na wasze pozwolenie do działania w was i poprzez was, na waszą prośbę. Bóg w Trójcy Świętej jedyny działa w takim niewolniku niezależnie. Bóg zawsze zważa na waszą prośbę, ale zawsze działa niezależnie. Bóg zawsze zważa na prośbę swojego niewolnika, a jeżeli ta prośba jest zasadna, taka łaska Boża jest udzielona o wiele szybciej. Jeżeli zdarzy się, że Boży niewolnik źle odczyta natchnienie, albo weźmie słowa pokusy złego ducha za Boże działanie, wówczas Trójca Święta da tę łaskę Bożą, że Boży niewolnik dość szybko zorientuje się w swoim błędzie i będzie miał szansę i okazję, aby ten błąd naprawić. Zachęcam was zatem, aby każdy, kto do tej pory jeszcze się nie zdecydował na ten krok, aby go podjął jak najszybciej. Szatan zawsze małpuje Boga, więc i on proponuje człowiekowi swoją niewolę, aby oddał na własność demona swoją duszę, podpisując krwią odpowiedni cyrograf. Ta niewola, niewola u demona, o ile grzesznik się nie nawróci, poprowadzi jego duszę do miejsca wiecznie trwającej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Jeżeli ktoś z was oddał swoją duszę diabłu, a zechce się opamiętać, nawrócić, niech to oddanie odwoła, niech z tym złem czym prędzej zerwie, niech się dobrze, solidnie wyspowiada, oczyści się w sakramencie pokuty, i niech odda się tym razem w Bożą niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Ten akt skasuje tamten, a dusza będzie uratowana. Jeżeli wyznacie kogoś, zwłaszcza z własnej rodziny, kto oddał się w niewolę diabła, podpisał cyrograf, tę osobę wy sami w jej imieniu ofiarujcie w Bożą niewolę, zwłaszcza jak będziecie obecni przed moim świętym, eucharystycznym sercem. To oddanie sprawi, że będzie uratowana wieczność tej osoby, a po nawróceniu uratowana osoba będzie mogła sama się oddać w Bożą niewolę przez Niepokalaną. Osoby nawracające się są atakowane przez wiele demonów, one będą tę osobę straszyć, zastraszać, ale wy nie przejmujcie się mową diabła, ale również jej nie bagatelizujcie.
Przetrzymajcie ataki złego ducha, nigdy się nie poddawajcie jego złowrogiemu działaniu. Znoście z cierpliwością cierpienia, które wam zadaje, ofiarując wszystko do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Jeżeli nawet upadniecie, nigdy nie tkwijcie w upadku, zawsze podnoście się, oczyśćcie w sakramencie pokuty i przyjmijcie mnie godnie, wyłącznie na kolanach i do ust, z rąk kapłana lub diakona i nikogo więcej, do swojego serca. Pozwólcie, abym mógł w was, ale i poprzez was działać do woli. Każdy grzech otwiera grzeszącemu jego duszę na działanie demonów, a one przez wasz grzech mają o wiele większy do was dostęp. Im grzech jest większy, cięższy, tym mocniej grzeszący otwiera swoją duszę na działanie demonów. Każda dobra sakramentalna spowiedź święta zamyka duszę osoby, która się spowiada na otwarte działanie demonów na dobre, a one muszą się od tej chwili o wiele bardziej wysilać, aby w osłabieniu działać na tą duszę. Warto zdobyć dla swojej własnej duszy odpust zupełny. Łaska ta sprawia, że dusza staje się czysta, bez demonicznych obciążeń. Każdy, kto chce pozbyć się skutków czyjegoś przeklinania, złorzeczenia, powinien zamówić przynajmniej jedną mszę świętą w intencji o odwrócenie skutków przekleństw i rozerwanie więzi grzechów międzypokoleniowych. Msza święta to największa, najmocniejsza modlitwa, bo to ja sam składam siebie Ojcu Przedwiecznemu w ofierze. Chcę, aby każdy człowiek dobrej woli rozważył możliwość dobrowolnego oddania się w niewolę miłości przez Niepokalaną, zwłaszcza ten, kto jeszcze tego nigdy nie czynił. Niczego się nie obawiajcie, nie rzucę się na was jak lew lub wilk z oceanem cierpienia i krzyży. Zawsze podążajcie do realizacji Bożych planów, Bożych zamiarów względem waszej osoby. Starajcie się zrobić wszystko, aby wypełnić Boży plan, bo jedynie ja wiem, że ten jest dla was najlepszy, najskuteczniejszy. Nie zawsze Boży plan musi się wam podobać. Każdy z was ma własną wizję pełnienia woli Bożej, a ona jest różna od prawdziwej woli Bożej. Starajcie się duchowo rozwijać, czytać, słuchać czegoś, co was rozwija, co wzmacnia waszego ducha, co go nie hamuje. Zechciejcie codziennie choć kilkanaście minut poświęcić na czytanie, słuchanie dobrej lektury, w tym Pismo Święte. Zechciejcie planować wasz czas, nie marnujcie go na lenistwo, na ślęczenie godzinami przed telewizorem i internetem. Zechciejcie planować wasz czas, swoje zajęcia i tak wszystko planujcie, aby realnie przewidzieć, ile wam zajmie dana czynność. Zawsze zostawiajcie niezbędny zapas na wszelkie nieprzewidziane okoliczności. Dbajcie o swoje dusze, oczyszczajcie je regularnie w sakramencie pokuty.
Zechciejcie się sporo modlić, pościć i umartwiać się, to da wam niezbędną dla was siłę ducha. Zawsze proście Boga przez Maryję, moją świętą, kochaną mamę o światło poznania prawdy. Nie dajcie się oszukiwać diabłu, zwłaszcza na słowa jedynie pozornie pochodzące od Boga. Zawsze patrzcie na owoce działania, szatan nie potrafi dać dobrych owoców. Nie potrafi za długo udawać dobra, działać w dobru, nie utrzyma pozorów dobrego działania, on tego nie potrafi. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie mocno i pragnę od was waszej całej, lecz czystej, świętej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania, lecz trafiam na mur obojętności, nawet w moim świętym kościele. To od ciebie, człowiecze, i od podjętych przez ciebie decyzji zależy, jaki będzie twój dalszy los. Idąc w samowolę, nie dyscyplinując się w niczym, wpadasz w sidła szatana. On was oszukuje, okłamuje, zależy mu tylko na wciągnięciu was na autostradę wiodącą do przepaści, piekielnej czeluści. Kocham was i pragnę waszej miłości, cierpliwości, wdzięczności i wyrozumiałości, a także waszej szczodrobliwości, szczególnie względem Boga. Im więcej od siebie dajecie dla Trójcy Świętej, tym więcej i tym hojniej Trójca Święta będzie was obdarowywać, bo nigdy w niczym nie da się prześcignąć. Dajcie mnie szansę, zechciejcie mi zaufać choć w minimalnym stopniu. Dzisiejszy świat jest w opłakanym stanie, a większość ludzi, kapłanów i hierarchii, dobrowolnie poddała się zniewalającemu działaniu upadłego anioła. Ludzie w swojej większości przestali się modlić, pościć, umartwiać się i pokutować. Coraz chętniej grzeszą, coraz ciężej upadają. W swojej świętej łaskawości Trójca Święta pozwoliła jeszcze kilka miesięcy działać Maryi, mojej świętej, kochanej mamie, bo wie, że jej działanie dodatkowo wyrwie księciu ciemności liczne dusze. Nie martwcie się kiedy, w jakim czasie będzie oświetlenie sumień światłem Bożej Sprawiedliwości, termin tego wydarzenia także nie uległ oddaleniu, bo Trójca Święta najpierw pozwala działać Maryi mojej świętej, kochanej mamie. Tak bardzo pragnę, abyście byli nieustannie przygotowani, gotowi, a fakt, kiedy nastąpią zapowiadane wydarzenia, pozostawcie w Bożych rękach. Nim w pełni będzie działać Boża Sprawiedliwość, najpierw Trójca Święta daje szansę mojej świętej mamie, bo chcemy wykorzystać każdą, nawet najmniejszą szansę i okazję, każdą najmniejszą sposobność do ratowania człowieka. Ja tak bardzo pragnę, abyście zechcieli skorzystać z każdej Bożej propozycji, czy zechcecie?
Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Bóg nigdy nie zostaje w tyle w wynagradzaniu. Kocham was i czekam na was i waszą miłość. Jezus.